To my chyba nie wyłapiemy w tym meczu. Jeszcze nie było zderzenia dwóch zawodników lub przepuszczenia piłki.
Ależ teraz wybronił Nikola Grbić tę kiwkę Loja Bola i jeszcze będzie dalej walka w tej akcji. Milikowicz, bardzo trudna pozycja do ataku William Priddy. Fantastyczna akcja.
Doskonale, ale chyba skurcz. A tą akcję kończy.
No, Priddy.
O, dwie, oj, dwie nogi już odmawiają posłuszeństwa amerykańskiemu zawodnikowi. To jest zawodnik bardzo podobnej konstrukcji.
Jeszcze. Oj, nawet nie wiem, czy tutaj Wojtek nie podkręcił sobie.
On lądował już, nie mógł.
No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Chyba nie, chyba, chyba jeszcze szczęśliwie nie, ale, ale chciał, próbował wstać o własnych siłach i natychmiast. No teraz to tylko, tylko takie. O, każdy wyskok teraz będzie bardzo ryzykowny, bo to zawodnik nie przeczuwa tego, że ten mięsień, e, gdy jest się w locie, może się skurczyć.
O, widzimy jeszcze raz tę akcję. Ma tutaj przeróżne ściągacze na, na nogach.
Tak, to zawodnik, chciałem dokończyć myśl, takiej bardzo podobnej budowy jak nasz Mariusz Wlazły. Ta sama dynamika, ta skoczność.